Wyszłam sobie z tego pubu pięknego, który uwielbiam. Zorientowałam się, że już jest tak ciemno, że muszę iść. O, i mam taką <laughs> ścieżkę przed sobą. Ale dobra, to nie jest daleko, żeby dojść do, do przystanku. E, no i właśnie, chciałam jeszcze powiedzieć o tym, że o życiu, <laughs> o prawdziwym doświadczaniu życia w czuciu, w byciu w połączeniu ze swoim ciałem, w pozwalaniu sobie na to, żeby być świadomym tego, co się czuje, w prawdzie i pamiętaniu o tym, że jesteśmy tutaj po to, żeby tworzyć to, czego chcemy my, a nie to, czego oczekuje i wymaga od nas wszechświat. Znaczy nie, <laughs> nie wszechświat. E, no nazwij to jak chcesz, trzy D, Matrix, cokolwiek. Bo w tej przestrzeni, kiedy jesteśmy więźniami systemu, to tak naprawdę pozwalamy, żeby coś poza nami sterowało naszym umysłem. Żeby sterowały naszym umysłem te rzeczy, których wcale tak naprawdę nie chcemy, które nie są naszą wartością. I zatrzymanie się, uświadomienie sobie tego, że my mamy prawo do szczęścia. Po prostu. Ja wolę stać sobie teraz tutaj w tej ciemności na deszczu, niż robić pewne rzeczy, które będą mnie zabierały od tego doświadczenia. I to mogą być naprawdę różne rzeczy. A czekaj, bo mnie tutaj rozjedzie. Okej. O, cyk. To mogą być naprawdę różne rzeczy. To może być siedzenie w telefonie, na aplikacjach, granie w gry, oglądanie filmów o cudzym życiu. To może być różnego rodzaju, to mogą być uzależnienia, które są tak naprawdę ucieczką przed nieszczęśliwym życiem. To może być też bycie po prostu zanurzonym totalnie w Matrixie, kiedy człowiek chodzi, właściwie sprzedaje swoje życie, chodzi do pracy, której nie lubi, w której się nie spełnia, w której jego dusza tak naprawdę śpi, albo jest totalnie gdzieś tam upchnięta w szafie i nie ma nic do gadania. Jeżeli tak całe życie robimy, to ta dusza w pewnym momencie da o sobie znać. Ten ból wynikający z tego, że, z tego, że nie żyjemy własną prawdą, da o sobie znać. I po prostu rozwali nam ciało.
W jakiś sposób. Ciało się upomni o siebie. Życie się upomni o siebie. Ale nie po to, żeby nam je zabrać, tylko żeby nam przypomnieć. Halo, jestem. Zadbaj o mnie. Zadbaj o siebie. Rób to, co kochasz, bo miłość jest najlepszym lekarstwem. Tyle w temacie. Kończę, bo sapię.